I przy okazji poopowiadam o PGA. Więc ja może na chwileczkę się przymknę i zaraz do was wrócę, więc zaczynajmy! No dobra, jest wielki comeback po prostu. I dzisiaj poopowiadam o PGA, ale jeszcze przed tym, jak opowiem o PGA, to opowiem troszeczkę o tej mapce. Więc mapkę podesłał mi jeden z moich widzów poprzez film wideo, gdzie dał mi wyzwanie, żebym nagrał tą mapkę i mam nadzieję, że mile go zaskoczę, ponieważ on w tym filmie mówił, że Blow na pewno tego jego filmiku nie zobaczy, a jednak zobaczyłem i mam nadzieję, że zrobię mu miłą niespodziankę i jakoś mu poprawię humor, ponieważ bardzo to lubię poprawiać ludziom humor. Tak, i co do tej mapki, to możecie oczywiście śmiało tworzyć odpowiedź wideo dla mnie do tego filmu, z tej mapki oczywiście. I będziemy mogli się porównywać czasem i tak dalej, i tak dalej. I to jest bardzo fajne to odpowiedź wideo, ponieważ moim zdaniem to integruje nas jako taką społeczność minecraftową i mam nadzieję, że to będzie fajne, więc naprawdę zapraszam was do tworzenia odpowiedzi wideo. I to tyle. Jeszcze taka rada ode mnie dla was jest taka, żebyście najpierw ogarnęli sobie mapkę i dopiero wtedy nagrali. Ja tak zrobiłem i mam nadzieję, że sobie przykoksiłem ten wynik tak maksymalnie jak mogłem. Bardzo wkurzały takie, tak że biegłem i nagle mi sprint uciekał. To było takie wkurzające, tak się wtedy nie chciało nagrywać tej mapki, no ale jakoś mi to wszystko, mam nadzieję, wyszło. I tyle chyba jeśli o tą mapkę chodzi. Aha, jeszcze ostatnia rzecz, to nagrywam oddzielnie dźwięk, oddzielnie grę, ponieważ nie potrafiłbym się skupić na tej mapce tak, żeby to ładnie wyszło. A tak myślę, że ładniej wyjdzie i przy okazji ładniej wyjdzie komentarz. No dobra, teraz przejdźmy do tego PGA, o którym miałem mówić. Byłem wczoraj na PGA, czyli w sobotę, przez jeden dzień. Z kolegą tam pojechaliśmy i dla tych, których nie było, to powiem szczerze, że nie macie moim zdaniem czego żałować, ponieważ było troszeczkę mało tego wszystkiego w porównaniu do roku 2009. Nie wiem, tam mi się bardzo podobało, może to dlatego, że tam byłem po raz pierwszy na PGA. Tutaj było tego wszystkiego mało, było tak jakoś nudno. No i dlatego też z tego też powodu byłem tylko jeden dzień. I to, co bardzo mnie zadowoliło, to to, że poznałem bardzo dużo moich widzów. Za co wam bardzo dziękuję, że podchodziliście i mogliśmy zamienić nawet kilka zdań na temat mojego kanału, na temat jakichś tam filmików, jakieś tam pytania mi zadawaliście. Bardzo wam za to dziękuję i mam nadzieję, że z każdym jakoś wymieniłem chociaż kilka słów. No i jeszcze tam pod koniec chciałem pozdrowić dwie osoby, które spotkałem, jak już wychodziłem i czekałem na Kurtki, to podeszły te osoby. A szczególnie dlatego chciałbym je pozdrowić, ponieważ są z Gorzowa Wielkopolskiego, czyli z okolic mojego miasta. I też tutaj mi troszeczkę przykro, że już nie spotkam tych niektórych osób, a naprawdę bardzo chętnie chciałem z nimi kiedyś jeszcze zamienić nawet kilka słów. No i to tyle, jeśli chodzi o PGA. Remka niestety nie było, no niestety. No bardzo chciałem się z nim spotkać i mam nadzieję, że to jeszcze jakoś wyjdzie i się z nim spotkam wreszcie. Też była śmieszna sytuacja, ponieważ staliśmy sobie z kolegą, tam kilka moich widzów podeszło, pogadało ze mną, ja tam się podpisałem, bo chcieli. I później podpisałem się im i oni takie coś, no Blow, to pewnie ten obok ciebie to jest Remek, a ja takie what the fuck, mój kolega Maciek to jest Remek i takie, ale każdy może się pomylić, nic się przecież nie stało.